Siema, siema. Witam wariaci. Idę dzisiaj obok Biedronki, idzie taki jeden gościu patus z przodu, taki wkurwiony. Za nim idzie babka, taka patuska też i taka dziewczynka, kurwa, biedna, nie? <laughs> No i idzie taka dziewczynka z tyłu z tą babką i się tak kłócą, kurwa, ta babka krzyczy do tego gościa coś tam, kurwa, stój tutaj, co kurwa, co ty robisz, coś tam, co do niej mówisz, a on do niej, spierdalaj, to nie jest moje dziecko, tylko twoje, kurwa, coś tam, a ta babka, kurwa, coś tam zaczęła krzyczeć, nie wiedziała, co powiedzieć do tego gościa i tak do tej dziewczynki, kurwa, jak cię pierdolnę zaraz, kurwa, jeszcze raz tak zrobisz, coś tam, kurwa. No ja w tym momencie cofnąłem się, wziąłem tą babkę i mówię, kurwa, jeszcze raz tak powiesz do tego dziecka, kurwa, szmato, to cię zabije, nie? I ona powiedziała, przepraszam, już więcej tak nie będę. O, młodszy szoter fajny wczoraj zrobił ten, subujcie go. Młodszy szoter zrobił fajnego szota wczoraj z gotowania kaszanki, podobało mi się to. Yo, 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 yo! Wielkie yo, wielkie yo. Jak znasz dobrze polski rap? Zacznijmy od czego prostego, od czegoś prostego. Kogo ty widzisz na zdjęciu? Jakichś dwóch zjebów, ale dobra, to jest Taco Hemingway. Kurwa, nie to pojebało mi się. Wiedziałem, no. Myślałem, że jak dam i się okaże, że Kękę, a Kękę tam lubię go. W sensie nie lubię go słuchać, ale lubię go, bo też spożywał alkohol i wyszedł na prostą i mam nadzieję, że ja na razie jestem na etapie spożywania alkoholu, jeszcze tylko mi brakuje wyjścia na prostą, ale dlatego go lubię, nie? Takie, nie wiem, taki rap właśnie dla dziewczyn, które myślą, że chłopaki też mają jakieś uczucia i nie myślą tylko o ruchańsku, ale no. Adi Nowak to jest nasz taki, wiecie, taka osoba, która nas reprezentuje, żeby zrobić nam grunt, nie? Że jesteśmy też wrażliwi w ogóle, a mamy wyjebane tak naprawdę. Każdy o tym dobrze wie. Wika, jeśli to oglądasz, to nie jest prawda, ja tak tylko <laughs> mówię, bo wiesz. Aj. To może to faktycznie tam seteczkę, kurwa. No dobra, żeby nie być alkoholikiem, to chociaż schłodzę. A, bo chuj tam będę chłodził. Słuchaj dziewczynko, zaraz jak wyjdę kurwa z tego monitora, jak ci tam pierdolnę, to zobaczysz kurwa dzieciaku jebany, jak co kurwa do mnie pierdolisz w ogóle. Chłopie, zarabiam 10 tysięcy miesięcznie, a ty mi coś pierdolisz, że kurwa, że zapierdalam na budowie, chłopie, przestań kurwa, jesteś śmieszny.
I trochę jak kukon wyglądasz w sumie.
Jak to?
Jak kukon.
Jaki kurwa kokon? Chłopie, co ty pierdolisz?
Kukon. Sam jak kokon wyglądasz, bardziej jak kondom.
Chłopie, ty wyglądasz kurwa jak właśnie efekt jak reklamacja kurwa z Durexa, chłopie.
No.
Takie dzieciaki jak ty to kurwa pod Durexem wystawiali kurwa jako reklamacja. Coś jeszcze kurwa, co jeszcze byś chciał?
Nie wiem.
Kurwa, same lamusy. Widzicie, jak dominuje genetycznie? Siemka, o kurwa. Dominacja jest taka, że ludzie spierdalają aż. Jakiś Warsaw Shore kręcicie?
Będziemy film porno kręcić.
A, z kolegą? A koleżanka kręcić?
Nie, tu jest koleżanka. Koleżanka, tu jest koleżanka.
A, myślałem, że koleżanka będzie kręcić, a ty będziesz kolegę dymał.
<laughs> W sumie to nie jest głupi pomysł, Kuba. Co ty na to?
No podejrzewam, że kolega jest ciaśniejszy, także będzie ci na pewno lepiej.
<laughs> Co cię tak kurwa jadą wszyscy ula? No co to jest? Ja nie wiem.
Ej yo, dobra, jeden z nich wyglądał jak mostowiak i pił tyskie, a kolega sobie pił beksa, chociaż to nie beksa, ale coś tam się zaraz popłacze, jak kolega mu wsadzi w dupę lance, okej, a ja sobie do tego zatańczę i będę kurwa <laughs> jeszcze ciepał gruchę jak każdy na omegle. Ojo, zrobię to przebiegle, yo. Ziom, pozdro, 600.
Pozdro.
Ej, dobra, dobra, wjeżdża tutaj Filipek i to jest proste, bo jak mamy kurwa iść do przodu, no to robię postęp, okej, jak idę sobie do kościoła, to na pewno tam nie odpalę ziomek Lola, a jak piję sobie piwko, to tylko zero. A czemu? No nie wiem, nie pytaj się mnie ściero, bo jak kurwa wezmę cię do łóżka i cię wydupczę, to będzie zajebiście. Hashtag młody Filipek. Maluszki, oglądajcie dalej. Nawet jak będę długo srał.
Co?
Co?
Nie, nic, nic, to ja mówię do tego, do znajomych, bo tu siedzą, tylko się wstydzą na kamerce pokazać.
A, okej.
Koledzy!
No właśnie, chuj, nie koledzy. Dobra. Spierniczam, trzymajcie się.
Mhm.
A o co chodzi z tą flagą? Co to jest Anglii?
Przecież to nie jest flaga Anglii.
Kurwa, to tej, flaga, nie wiem, chuj wie, krzyżaków jakiś?
Gruzji.
A, Gruzji. A co ty, Gruzin?
Ja Gruzin, no.
Serio?
No ja gruz wpierdalam.
Proszę księdza, mamy tutaj kurwa ciężki przypadek. Proszę przyjechać i odprawić egzorcyzm. I zabrać kurwa kołek, czosnek i młotek. Trzeba przepierdolić młot w serce, kołek. Albo w głowę, jeden chuj. Już ksiądz jedzie? Ogarniemy to. Jak, co mówi? Nie wiem, brzmi to podobnie jak jakiś kurwa teksty polskiego rapu nowego. Trzeba zabić? Kurwa mać.
Co, jesteś Żydem?
Nie. Znaczy dobrze zażartował, ale...
Czemu ty to? Za dużo wypiłem. A ty co, kurwa?
I'm sorry, sorry, YouTube administration. This guy is special, try to destroy our stream. I'm really, really...
On the knees. I'm really sorry for this guy. Not gay guy, for this guy, for this, kurwa. For this fucking, for this joke. Kurde, a masz Tindera?
Nie.
A masz chłopaka?
Mam.
A twój chłopak ma taką złotą katę wartą 30 tysięcy?
To jest marihuana jest dla gejów.
Marihuana jest dla gejów.
Ty kurwa jest on, ty jesteś śmieciem zajebanym kurwa teraz, nie? Za to co powiedziałeś.
A ty jesteś gejem?
A ty jesteś gejem?
Palisz?
Nie, twój stary jest gejem i to kurwa widać.
Palisz?
Ty masz zeza cwelu zajebany, kurwa, co? Z zezem, ty pedale pierdolony. Za jaką ma koszulkę, jaką se dopierdolił, ty. Fajne, mi się podoba.
<laughs> Ale cię kolega zgasił.
Ale ci kolega zgasił.
No dobra, no zgasił.
Ja pierdolę, no chłop się nawet z mordy nie ukrył, no kurwa mać, no to jest wstyd jak chuj.
A jest młodszy brat! Ja pierdolę, patrz teraz, jak to było. Wow, walę się z kolegami w dupki! Twój kurwa kutas jest dzisiaj za krótki, wow!
No i to są prawdziwi fani młodszego brata, kurwa, a nie jacyś podrabiańce.
Wow! No a nie jakiś... Patrz co mam, kurwa, stary. Pluję na maczugę, potem biorę do ryja.
<laughs>
Koksu, kur!
Szkoda gadać.
Kurwa, właśnie wyglądasz, jakby cię tramwaj pierdolnął i jeszcze dziewczyna rzuciła, taki smutny jesteś.
No bez kitu i pierdolną mi zaraz ze twoim starym.
A ty jesteś tym najśmieszniejszym kolegą z towarzystwa, co tak wszyscy bekę cisną, bo ty tak masz gadane, tak?
Nie, ja jestem smutas. Nie, ja jestem smutas, słuchaj. Ja ogólnie tutaj nudam.
Ej, a ty jesteś tym takim kolegą, co nie ma znajomych za bardzo, nie?
100 zł jest komplekt.
100 zł komplet Off-White'a?
Jest, tak.
O,
Komplekt jest.
to pewnie legit, legit, nie?
<laughs>
Nice.
Rusiny?
Czy słucham Rusiny?
No.
Nie, bo wojna jest, to teraz nie wolno ruskich rzeczy słuchać.
A, ale nie, wyglądasz podobnie jak jego ziomek Fałki się nazywa.
Fałki?
No.
A to taki ziomek, co ściąga chuja skórę z pałki?
Nie, to nie on.
A, myślałem, że ten.
No.
A ty zwariowany Marcin?
No, to ja!
Trochę się zmieniłeś, dawno cię nie było.
No nie było mnie, nie było mnie.
A, no to... No to życzę powrotu do YouTube'a.
I wanna boom bang bang with your body.